Jo, siemano, ziomeczki, ja się nazywam Macioch, Maciochowy, Macioszek, jak to woli. Dzisiaj sobie wygramy w Rider. Musimy, ja nagrywam na szybki odcinek, bo widzicie 18:51, a nie mam nic na zapas, więc szybki odcinek 5-minutowy, 6, ale żeby był. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapeczki w górę, odcinki codziennie o 19. Lecimy tutaj Mustangiem oczywiście. Więc run. Dobra, pyk, cyk, myk, pyk, pyk. I cyk, i myk, i pyk, i ziemeczki, jaki jestem dobry. Patrzcie, co robię. Gładko. O, gładko. I gładko. O! O nie! Dobra, 41 punktów. O nie, i reklama. Poczekajcie. Dobra, jesteśmy po reklamie, lecimy dalej. Dobra, ziomeczki, pyk. Pyk, tutaj pyk, świetnie. Bieramy chyba na tego ketchupa. O nie, ten ketchup. Mamy z tym. <coughs> Patrzcie, 5. Oj, 4, czwórka. <coughs> O, przyjechałem pierwszy raz. Aha. 54 punkciki. Za darmo, ziomeczki! Dobra, ziomeczki, po reklamie. Lecimy z tym. Nie, <laughs> no nie. Dobra, lecimy dalej. Było chyba do wybrania jakieś auto tam widziałem, nie słyszałem. Widziałem. O, wybieramy. Uwaga. Epickie, o. Rider. To sam rider. O kurde, jaki rider. Co jest? Ale dobry ten rider. Rider na rider na rider. Ziomuś. Oj. No i nie, reklama. Dobra, po reklamie, ziomeczki, lecimy. Tym riderem. Pyk, pyk, pyk. Która to godzina? 55, ziomeczki. Zaraz trzeba kończyć. Bo odcinek do wrzucenia. Ten. Właśnie ten.
Dobra, chyba przez to ostatnia rundka, okej? Tak na szybko odcinek trzeba zrobić. Dobra, i ostatnia rundka. Spróbuję jak najdalej, jak najmocniej sił. Dobra. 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 Gładziutko. <clears throat> Lecę. Oj. Ziomeczki, zasubskrybujcie ten kanał, dawajcie łapeczki w górę, odcinki codziennie o 19. <coughs> Jak codziennie o 19. Oj, coś. Jak codziennie o 19, to pozdro. I może postaram się na jutro nagrać lepszy odcinek niż ten dłuższy, bo ten jest naprawdę taki pozdro po prostu.